Odpowiadającej kwocie podatku od nieruchomości należnego od przedmiotu umowy. Ponadto sprzedający jako dzierżawca będzie ponosił wszelkie koszty eksploatacyjne związane z korzystaniem z nieruchomości. Wydanie nieruchomości nastąpi nie później niż w terminie dwudziestu czterech miesięcy od daty zawarcia umowy sprzedaży. Osoba ustalona jako nabywca nieruchomości, będąca organizacyjną nieposiadająca osobowości prawnej, którym ustawa przyznaje zdolność prawną, zobowiązana jest do przedłożenia przed zawarciem umowy sprzedaży w formie aktu notarialnego, statutu bądź też innego aktu prawnego stanowiącego podstawę powstania lub, lub regulującego działanie danej jednostki. Oraz jeżeli przepisy prawa, statut lub inne akty prawa powszechnie obowiązującego to przewidują właściwego organu dla dokonania czynności prawnej polegającej na nabyciu nieruchomości stanowiącej przedmiot przetargu. Zbycie nieruchomości zabudowanej korzysta ze zwolnienia od podatku V A T na podstawie artykułu czterdzieści trzy ustęp jeden punkt dziesięć ustawy z jedenastego marca dwa tysiące czwartego roku o podatku od towarów i usług. Dziennik Ustaw dwa tysiące dziewięćset trzydzieści jeden ze zmianami. Zawiadomienie o terminie i miejscu zawarcia umowy notarialnej nastąpi w ciągu dwudziestu jeden dni od dnia rozstrzygnięcia przetargu. Nieprzystąpienie bez usprawiedliwienia do zawarcia umowy w miejscu i terminie uprawnia sprzedającego do odstąpienia zawarcia umowy, a płacone V A T nie podlega zwrotowi. Wszystkie opłaty związane ze zbyciem nieruchomości ponosi w całości nabywca. Uczestnik przetargu może zaskarżyć czynność związaną z przeprowadzeniem przetargu do zarządu organizatora. Skargę wnosi się na zasadach ogólnych w terminie siedmiu dni od wyniku przetargu. Zarząd spółki K Z K spółka z o o może uznać skargę za nieuzasadnioną, za skargę za zasadną, nakazać powtórzenie czynności przetargowych albo unieważnić przetarg. W przypadku wniesienia skargi zarząd K Z K wstrzymuje się do czasu jej rozpatrzenia dalsze czynności związane ze zbyciem nieruchomości. Zastrzega się prawo odwołania przetargu lub jego unieważnienia bez podania przyczyn. Wyciągi z ogłoszenia o przetargu zostały podane do publicznej wiadomości w dniach piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w wydaniu ogólnokrajowym Gazety Wyborczej i Pulsie Biznesu, szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Kurierze Porannym oraz jedenastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w wydaniu ogólnokrajowym Gazety Wyborczej, Pulsie Biznesu i Kurierze Porannym. Natomiast ogłoszenie o przetargu na stronie internetowej ogłoszono wraz z regulaminem przetargu. I tutaj w w w kropka k z k kropka p l w zakładce B I P zamówienia publiczne H T T P S łamane przez K Z K spółka z O O B I P gov kropka p l. Zamówienia publiczne, informacja zamówienia. Na stronie też inwestycja białystok kropka p l oraz wywieszono ponadto na tablicy ogłoszeń w siedzibie Komunalnego Zakładu Komunikacyjnego spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Cena wywoławcza została ustalona na kwotę czterdzieści osiem tysięcy pięćset czterdzieści osiem milionów pięćset tysięcy.
Milionów.
Sorry. W przetargu mogą uczestniczyć osoby fizyczne, osoby prawne oraz jednostki organizacyjne i posiadające osobowości prawnej, którym ustawa przyznaje zdolność prawną i które wniosą w wyznaczonym w ogłoszeniu terminie wymagane wadium. Cudzoziemcy również mogą uczestniczyć w przetargu na zasadach określonych przepisami ustawy z dwudziestego czwartego marca dwudziestego roku o nabywaniu nieruchomości przez cudzoziemców. W przypadku, gdy nabycie nieruchomości nie wymaga zezwolenia Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji, nabywca będący cudzoziemcem będzie zobowiązany do złożenia oświadczenia w tym zakresie. Pełnomocnictwa składane w przetargu winny mieć formę aktu notarialnego. W przypadku pełnomocnictw udzielonych za granicą formą wystarczającą jest dokonanie tej czynności zgodnie z przepisami państwa, w którym sporządzono pełnomocnictwo i opatrzono apostila. Podmiot zainteresowany udziałem przetargu dają, dołącza dowód wniesienia wadium wraz ze wskazaniem konta, na które wadium ma być złożone, zwrócone w przypadku odwołania przetargu, zamknięcia przetargu, unieważnienia przetargu wynikiem pozytywnym. Wadium wpłacone przez osobę, która wygrała przetarg, zaliczane zostanie na poczet ceny nabycia. Pozostałym osobom wadia zwraca się w terminie trzech dni od dnia zamknięcia przetargu. Warunkiem jest podanie konta, na które powinno być zwrócone wadium. W przypadku, gdy podmiotem zainteresowanym udziałem przetargu jest osoba fizyczna posiadająca, pozostająca w związku małżeńskim i nabycie nieruchomości ma nastąpić do majątku wspólnego, do wykonania czynności przetargowych konieczna jest obecność obojga małżonków lub jednego z nich ze stosownym pełnomocnictwem drugiego małżonka, zawierającym zgodę na odpłatne nabycie nieruchomości. Jeżeli nabycie nieruchomości nastąpi do majątku osobistego, małżonek uczestniczący samodzielnie w czynnościach przetargowych powinien przedłożyć dokument potwierdzający ustanowienie rozdzielności małżeńskiej. W przypadku, gdy podmiotem zainteresowanym udziałem przetargu jest osoba prawna lub jednostka organizacyjna posiadająca osobowości prawnej, której ustawa przyznaje zdolność prawną, powinna przedłożyć aktualny odpis właściwego rejestru, dane osoby lub osób uprawnionych do reprezentacji oraz wskazać komisji przetargowej dowód tożsamości. Podmiot zainteresowany udziałem przetargu składa oświadczenie, że nie jest wpisany do rejestru dłużników niewypłacalnych oraz nie figuruje jako nierzetelny kredytobiorca w Biurze Informacji Kredytowej oraz w Biurze Informacji Gospodarczej.
Podmiot zainteresowany udziałem w przetargu składa oświadczenie, że akceptuje stan techniczny i prawny nieruchomości oraz zapoznał się z regulaminem przetargu i, o, i informacjami o nieruchomości podanymi na stronie internetowej K Z K oraz że akceptuje go bez zastrzeżeń. Podmiot zainteresowany udziałem w przetargu składa oświadczenie o wyrażeniu zgody na przetwarzanie danych osobowych zawartych w zgłoszeniu dla potrzeb przeprowadzenia przetargu. Ustalono termin wpłacenia wadium w kwocie cztery miliony osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych do dnia dwunastego czerwca. Warunkiem przystąpienia do przetargu jest wpłata wadium w pieniądzu na rachunek bankowy sprzedającego numer zero trzy jedenaście sześćdziesiąt dwadzieścia dwa zero dwa zero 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 sześć zero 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 czterdzieści dwa siedemdziesiąt jeden w Banku Millennium S A w wyznaczonym terminie ze wskazaniem w tytule przetargu, w, w tytule wpłaty przetarg na sprzedaż działki numer trzynaście przez cztery. Za datę wpłaty uważać się będzie dzień wpływu pieniądza na konto sprzedającego. Uczestnicy będą proszeni, znaczy będą proszeni o przedłożenie w dniu przetargu dowodu wpłaty wadium oraz okazanie komisji przetargowej dowodu tożsamości. Proszę zatem osoby obecne na sali o okazanie komisji przetargowej dowodu tożsamości, dowodu wpłaty, jeżeli takie osoby się znajdują. Nie wiem.
Sama prasa.
Czyli oświadczenie pozostałych dokumentów już nie, nawet nie ma co żądać. Komisja stwierdza, że w ustalonym terminie, to jest do dnia dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego, czerwca, przepraszam, do dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nie stwierdzono żadnej wpłaty wadium. Mam tutaj wyciąg z konta Banku Millennium przed sobą i nie widzę takiej pozycji. Proszę Państwa, żaden, żadna osób uczestniczących w przetargu również nie zgłosiła się, a jakoby takie wadium z-, y, uiściła. W związku z tym komisja stwierdza, że w ustalonym terminie, to jest do dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, nie stwierdzono żadnej wpłaty wadium w kwocie cztery miliony osiemset pięćdziesiąt tysięcy uprawniającej do wzięcia udziału w przetargu. Z uwagi na brak chętnych nikt nie został dopuszczony do przetargu. W tej sytuacji zamykam przetarg i ogłaszam, że przetarg zakończył się wynikiem negatywnym z powodu braku chętnych. Dziękuję Państwu. Do widzenia.
Dziękujemy.
Myślałem, wie pani, że Czekałem, ale no więc tak jak myślałem, że bardzo z kolegami także.
A nam się przedłużyło na Czyli zabrał pan tutaj też Mm.
Oj, uważaj. Mogę? To znaczy ja nic nie zabierałem głosu w związku z tym, że, że sytuacja jest taka, że przetarg nie odbędzie się, no zamknięty został z tego względu, że, nie, że nikt po prostu nikt nie ma chętnego na kupno tej mojej nieruchomości, ale no, na razie powiedzmy jest to no, dla mnie to jest dobra, dobra wiadomość, no, z tym, że też można mieć podejrzenie, że kupujący jest, tylko czeka na dalsze obniżenie ceny i przy dalszej obniżce to, to on to kupi.
No tak, tak. Mhm.
Bo no oczywiście też, no, tak jak tutaj mówiłem w różnych wypowiedziach publicznych i pismach kierowanych do prezydenta miasta Białegostoku i do, tutaj do prezesa K Z K pana Świętońskiego, że w tej chwili trwają, ubiegam się w Ministerstwie Rozwoju i Technologii w Warszawie, toczy się postępowanie o uchylenie dwóch decyzji z lat sześćdziesiątych, o które ja wniosłem, i to jest istotna przesłanka do nieprowadzenia w ogóle postępowania i jest odpowiedni artykuł na ten temat w ustawie o gospodarce nieruchomościami, że w sytuacji dochodzenia roszczeń przez, przez no, to teraz się mówi byłego właściciela, no nie może, nie, nikt nie może sprzedawać tutaj tej własności. Poza tym jeszcze jest drugie postępowanie toczące się w Starostwie Bielskim o zwrot, zwrot naszej tej nieruchomości. No także zobaczymy, co tu z tej strony, od tej mojej strony prawnej, czyli dochodzenia roszczeń, czy w najbliższym czasie będzie jakaś decyzja, ale z drugiej strony trzeba mieć też pod uwagę, wziąć pod uwagę to, że to są sprawy bardzo skomplikowane. Także te urzędy, czy, czy ministerstwo, czy też tutaj Starostwo Bielskie, ono, ono musi zapoznać się z kompleksowymi, sporymi materiałami w tej sprawie, bo przecież sprawę ja wniosłem już w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, to jest, to jest, to już jest kopa, to jest chyba trzydzieści, jak, jak dobrze liczę, chyba jeden lat, jak ja w tej chwili tę sprawę prowadzę. Także z jednej strony postępowanie, no z drugiej strony mówię, podejrzewam, że tu jest osoba chętna, tylko czeka na, czeka na obniżkę ceny przez K Z K.
Czyli raczej o takim odetchnięciu z ulgą po tym zamknięciu przetargu nie ma co liczyć, prawda, z pana strony, bo jak widzę, tę walkę nadal pan, będzie pan prowadził.
Oczywiście, że tak, więc mówię, jest to taki chwilowy oddech. Cały czas dla mnie sprawa, sprawa bardzo no, denerwująca, bo no, w każdym praworządnym państwie, prawda, powinienem uzyskać no cokolwiek, że tak powiem, to znaczy no nie cokolwiek, tylko wtedy wywłaszczenie było w czasach komunistycznych, czyli państwo polskie w zasadzie no dla mnie nie istniało, była to władza narzucona przez Rosję sowiecką i ja nie uznaję osobiście tych, tej decyzji wywłaszczeniowej z pięćdziesiątego dziewiątego roku i potem późniejszego, późniejszych z lat sześćdziesiątych. To było państwo komunistyczne, które krótko mówiąc robiło co chciało i, i te decyzje, mówię, ja ich nie uznaję. No i, i, i obecne władze, mam nadzieję, że po prostu no cokolwiek tutaj uczynią w tym kierunku, żeby, żeby no, ja jako były właściciel no, mógł uzyskać czy zwrot tego placu, czy jakieś y, słuszne odszkodowanie, o, o czym mówi nasza konstytucja, y, czy jakąś działkę zamienną. No, no tutaj są duże możliwości, ale stan prawny też jest w tej chwili no, niepokojący, bo ta ustawa z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku o gospodarce nieruchomościami, ona niby przewiduje zwrot nieruchomości byłym właścicielom, ale jest to tak, są takie warunki, że nawet gdyby, że po prostu tak naprawdę to ciężko temu właścicielowi jest cokolwiek uzyskać. Także tą drogą składam taką właśnie petycję również tutaj do władz, władz państwowych, do, żeby no cokolwiek tutaj w tym temacie zrobiły, żebym no po prostu odzyskał swoją nieruchomość. No bo mówię, bo, bo dla mnie to jest potworna krzywda. Ja ani rodzina nie, nie otrzymaliśmy za ten plac ani grosza, a tu pseudowłaściciele, którzy nabyli te, ten mój plac drogą, mówię, wywłaszczenia komunistycznego, czyli drogą papierową, nie mają tytułów własności takie, takie jak ja mam po dziadkach, czyli, czyli akty notarialne, prawda, nabycia nieruchomości, czy umowy kupna-sprzedaży. Oni papierowo to nabyli, <laughs> prawda, i oni w tej chwili proponują cenę pięćdziesiąt, pięćdziesiąt milionów złotych, gdy ja, gdy ja prawda, no nie, nie mam w tej chwili ani moja rodzina, ani grosza. A dziadkowie i, i babcia nabywali to, to, te, tą ziemię ciężką pracą. To, to nie było jakieś złodziejstwo, tak jak dzisiaj wielu, się, wielu ludzi się, prawda, wzbogaciło na podstawie jakichś złodziejstw, krę, krętacji i tak dalej, tylko to była ciężka praca moich dziadków. Poza tym ja to wszystko pamiętam, bo w pięćdziesiątym dziewiątym roku ja miałem osiem lat.
W tej chwili przy tej sprzedaży ja już mam siedemdziesiąt jeden lat i ja i powtórnie przeżywam tą mękę związaną z, z ogromną krzywdą, która spotyka moją rodzinę. To, to, to jest, to jest coś, coś niesamowitego, żeby w, w, w państwie prawnym tego typu rzeczy się działy po prostu. Mam nadzieję, że tutaj moją wypowiedź słuchają szczególnie parlamentarzyści z terenu Białostoczyzny, którzy wezmą to pod uwagę i w jakimś no, no, szybkim tempie spowodują odpowiednie zmiany, w, szczególnie w tej ustawie o gospodarce nieruchomościami, żebym mógł uzyskać no, przynajmniej jakieś godziwe odszkodowanie za wywłaszczony plac lub też zwrot. No bo w tej chwili przecież K Z K nie potrzebuje tego placu. Oni przecież sprzedają, bo, bo im nie potrzeba. I jeszcze proszę tu zwrócić właśnie uwagę, że ten cel wywłaszczenia, czyli w tej, w tym, w tej decyzji wywłaszczeniowej było mowa, że na cel publiczny dokonuje się wywłaszczenie, czyli tu była baza autobusów w tych latach pięćdziesiątych K Z K. W tej chwili oni mówią dzisiaj, czy słyszeliście Państwo, że nowa baza powstaje, powstaje gdzieś tam na Zaściańskiej, a oni to chcą sprzedać, żeby, żeby tam tą bazę budować. No ale to za moje pieniądze chcą budować nową bazę. <laughs> No ja śmieję się, ale to, to jest, no to, to jest śmiech, śmiech człowieka no, no skrzywdzon, skrzywdzonego. No. To są jakieś paradoksy. To, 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 to są rzeczy no, nie, nienormalne dla jakiegoś państwa demokratycznego prawa, którym jest Czwarta Rzeczpospolita.
No to dziękujemy za wypowiedź.
Dziękuję. Także to...
Są zawsze anegdoty na
Czyli tak reasumując, jest dobrze, ale jest źle, bo w tej chwili jest dobrze, że nie doszło do przetargu, ale jest źle, bo chodzi o cenę. Chodzi o cenę, żeby ta cena była niższa, żeby to szło przemienione.
No to znaczy przede wszystkim, ja tylko jeszcze tutaj do Państwa, przepraszam, że na chwilkę, aha, jeszcze, bo, czyli jutro jeszcze ewentualnie jakaś, czy zadzwonicie, zadzwonicie.
Tak, ktoś, ktoś będzie się jeszcze kontaktował, tak. Mhm, żeby żeby tak.
No więc ale tu nie chodzi nawet o cenę, bo tu jeszcze można ewentualnie to, co ja teraz powiem, można nawet dograć, bo tu nawet nie chodzi o cenę i ile o to, że obecni, obecni właściciele tego placu, czy nie wiem, czy, czy K Z K, czy, czy tu władze Białegostoku, pan prezydent Truskolaski powinien przede wszystkim z nami rozmawiać na ten temat, no dojść do w jakimś normalnym, zdrowym układzie, do jakiegoś porozumienia i przynajmniej ja z mojej strony, gdyby, gdyby władze przyznały, że no, stało się jak gdyby nieszczęście, że komuniści nam zabrali, a prawda, obecne władze chcą nam to jakoś zrekompensować. Gdyby była taka rozmowa, to, to jest zupełnie inny temat. Przede wszystkim tak jak jeżeli jest krzywda, to musi być jakieś najpierw przeproszenie osoby skrzywdzonej. Gdyby to było, to, to ja przypuszczam, że co do wysokości odszkodowania jakiegoś, na pewno byśmy się dogadali, bo ja rozumiem też powiedzmy trudności miasta Białegostoku czy mieszkańców i na pewno byśmy poszli na jakiś kompromis. Ja bym nie, nie żądał jakiejś wygórowanej ceny za, za tą swoją część nawet nieruchomości. Gdyby mi przy, przykładowo przysługiwały dwa miliony złotych, to bym gotów przy tego typu podejściu władz zadowolić na przykład milionem, ale ze mną nikt nie rozmawia. To jest nadal ta sytuacja P R L-owska, że my tu, prawda, uznajemy to, co było w P R L-u i z panem w ogóle nie chcemy na ten temat rozmawiać.
Tak, czyli władza się zmieniła, ale zasady nie.
No można tak to, no niestety powiedzieć.
Okradli pana komuniści, ale ta rzekoma wolnościowa władza, która nastąpiła po osiemdziesiątym dziewiątym roku, nie chce też oddać panu własności. Czyli realizuje założenia komunistyczne, można tak powiedzieć?
No, no, no to, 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 nie, to, to jest ta, ta tak zwana ciągłość prawna z P R L-em.
No właśnie.
To jest ta ciągłość prawna, czyli uznawanie tego, co było w P R L-u za zgodne z prawem.
W kodeksie cywilnym mamy dlatego artykuły pochodzące z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych.
Ale sam kodeks cywilny pochodzi z sześćdziesiątego czwartego roku. To ja wspomniałem o tej ustawie o gospodarce nieruchomościami z dziewięćdziesiątego siódmego roku, ale większość, dużo tych przepisów to pochodzi właśnie jeszcze z tych lat P R L-owskich, no niestety.
No właśnie, no właśnie. Dlaczego oni się tak tych przepisów trzymają?
Nie wiem, nie wiem, to już <laughs> do, do władz
No tak, tak jest łatwiej.
Tak jest wygodniej
państwowych.
Póki, póki nie ma decyzji,
grabić, w dalszym ciągu grabić. Dziękuję, dziękuję ślicznie panie Józefie.
Dziękuję, dziękuję. Dziękuję za przybycie.
póki, póki nie ma decyzji, póki nie ma wyroku, to ale jest to trochę kradzież, ukradziony, sprzedaż ukradzionego jest paserstwo.
No, dziękuję. Tu ja piękną panią <laughs> podziękować, że pani przyszła. No, w telewizji widzę bardzo i w telewizji to piękna, pani pięknie wygląda na, na, teraz to w ogóle, jak zobaczyłem, no bardzo, bardzo ładna pani ta.
Mamy tu wsparcie medialne, mamy tutaj przedstawiciela ochrony,
Ja przekażę, bo tu Marta Ciszow-Smolińska, tak, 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 ona już od wielu lat
Dobrze, ja wiem, wiem.
niezależnych dziennikarzy.
pana tym tematem się zajmuje.
No więc ona tak, no ja
Tak, tak, poprosiła, żeby
Nie zostawimy pana
dziękuję bardzo, tak, że ona się
przyjechać.
Józefa na pewno samego sobie.
tym, no, tą moją sprawą, tą, tą, tą krzywdą interesuje, bo mówię, że tutaj, no tutaj jest jakiś pad, pad, taki jak mówię, taki no, moralny i prawny.
Józefa, jak, jak duża jest to część twoja w tej działce,
No więc w
Jedna trzecia, tak?
którą wystawili na sprzedaż?
tej chwili jest ponad dwudziestu właścicieli, współspadkobierców. Ja szczerze mówiąc nawet na razie nie myślę o tym, no bo, to, bo na razie nic z tego nie wynika.
Mhm. Mhm.
To jest, ja to będę dzielił jak, Jak to na razie jest taka patowa.
Ale to mówisz o dwudziestu współwłaścicielach, czyli spadkobiercach, ale ta część, która jest kwestionowana?
W spadkobiercach, tak, bo tam są różne, różne są części, ja mam dość dużą część, bo ja mam część, bo ja mam część po dziadkach i, i po mamie.
Tak. No właśnie. Mhm.
Jak gdyby to jest mój ten rzut dość taki duży, czyli no, ta moja część dość sporawa jest.
Tak by się szacował na procentowo?
No trudno mówię, nie chcę rzucać, bo jak na razie to nikt nie chce, nikt nic, nic nie proponuje, bo mówię, gdyby było cokolwiek proponowane, to bym mówię i nie tylko przypuszczam ja, że i większość spadkobierców również by wzięło jakieś mniejsze pieniądze nawet, żeby, żeby no cokolwiek mieć, bo, no bo dopóki żyjemy, oczywiście, że po, po naszej śmierci na, mamy dzieci, mamy wnuki i oni tą pałeczkę przejmą, no bo jest krzywda, a, a, a mamy, mamy dokumenty, to, to, to nie jest jakieś oszustwo, że my tutaj, nie wiem, walczymy o nie, o nie swoją ziemię.
Mhm. Mhm. Jasne. Pierwszy przetarg został odwołany, dzisiaj drugi, brak chętnych.
Dzisiaj, ale mówię, to najprawdopodobniej
Nie wygląda to dobrze też ze strony Urzędu Miasta.
To ja nagram, to tylko na dole się nagramy, dobrze,
Mhm.
to chodźcie,
żeby już było inaczej?
Mhm.
chodźcie na, na dole.
Brakujące co to się dzieje. A w ogóle budynek niestety w bardzo złym stanie technicznym, zaniedbany. Także nie dziwię się, że... Co? Moje, moje.
Stoję.
Tak, masz rację, zostawił znowu. Także nie dziwię się, że chcą sprzedać i przeprowadzić się w inne miejsce.
Najlepiej sprzedawać nie swoje.
A, a to jest z kolei inna historia. Czy można sprzedawać nie swoje?
No tak. Wsparcie to jest.
Józefku, czy starosta może gdzieś usiąść?
Nie ma, nie ma, nie ma możliwości, tu nie ma żadnych schodków. No dziękuję za przykład, no ale mówię, to sprawa
Krzysztof Bartosik, Konfederacja Korony Polskiej.
Przyszedł pan jako wsparcie pana Józefa.
A oni są pewnie powiązani z
Dlaczego pan popiera pana Józefa w dążeniu do właśnie praw, do, do tej działki, na której się znajduje?
Proszę Państwa, nie będziemy mogli powiedzieć, że żyjemy w wolnej i praworządnej Polsce, w naszym pięknym kraju, jeżeli nie będą rozliczone takie sprawy jak uwłaszczenia komunistyczne, które odbywały się w latach powojennych. Dzisiaj sprawa pana Józefa Racewicza jest takim przykładem, gdzie widzimy tą dużą niesprawiedliwość i nierozliczone rzeczy w ciągu kilkudziesięciu lat. Tak naprawdę Te majątki, które zostały uwłaszczone przez komunistów, powinny być zwrócone wszystkim prawowitym właścicielom już po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Natomiast wygląda na to, że wszystkie te układy pookrągłostołowe nadal się toczą i tej, tej dużej niesprawiedliwości odebrania majątków mamy ciąg dalszy.
Dziękuję.
Dziękuję.
To my uciekamy. Jutro będziemy się kontaktować.
Serdecznie dziękuję.
To my dziękujemy.
Dziękuję bardzo pani.
Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.
Żebym poleciał.
Dziękuję bardzo.
Ja może dla pamięci zostawię wizytówkę.
Podaj kobietkę, bo ty ostatnio
Taka sympatyczna babeczka, tak.
Nie mogę się zrewanżować. No okej, ale to jak coś, jakiś kontakt będzie potrzebny, to